Gwiazdkę zaczynamy od wykonania w magicznym kółku czterech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz wykonujemy dwadzieścia trzy podwójne słupki. Pierwszy, drugi podwójny słupek. I tych podwójnych słupków ma być dwadzieścia trzy, ale wszystkich oczek ma być dwadzieścia cztery. Tutaj już nam szybciej po prostu zrobiłam i kończymy nasz pierwszy, pierwsze nasze okrążenie oczkiem ścisłym zamykającym. I teraz przechodzimy do drugiego rzędu. Drugi rząd. Cztery oczka łańcuszka i kolejno wykonujemy na kolejnym, kolejnych oczkach podwójne słupki. Powinno ich być cztery. Trzy i czwarty podwójny słupek. I teraz wykonujemy siedem oczek łańcuszka i dalej po kolei cztery podwójne słupki na kolejnych oczkach poprzedniego rzędu. I takich elementów będziemy mieć sześć, czyli to będzie nasza gwiazdka sześcioramienna. I dalej wykonujemy ostatni podwójny słupek i siedem oczek łańcuszka. I tak dookoła. Ja sobie przyspieszę, bo ta sekwencja po prostu się powtarza. I to jest nasz drugi rząd.
Tak wygląda drugi rząd i przechodzimy do trzeciego rzędu. Czyli cztery, jeszcze raz drugi rząd, cztery, cztery podwójne słupki i siedem oczek łańcuszka. I teraz wykonujemy trzeci rząd. Również zaczynamy od czterech oczek łańcuszka. Nabieramy dwa razy nitkę na szydełko i przerabiamy cztery podwójne słupki, ale razem. Czyli na tych podwójnych słupkach, które były, wykonujemy cztery podwójne słupki przerabiane razem. I dalej mamy pięć oczek łańcuszka i mamy jeden podwójny słupek wykonany, wykonany na łuku z siedmiu oczek łańcuszka. Wbijamy w centralne oczko, czyli to będzie oczko środkowe czwarte. I mamy jeden podwójny słupek. Dalej mamy znowu pięć oczek łańcuszka i kolejny podwójny słupek wkłuty, wbity w dokładnie w to samo miejsce, w centralną część siedmiu oczek łańcuszka z poprzedniego rzędu. Tak to będzie wyglądało. I dalej wykonujemy jeszcze raz pięć oczek łańcuszka i przerabiamy cztery podwójne słupki razem, czyli dwa narzuty, dwa przerobienia, jeszcze raz, jeszcze raz. Przerabiamy w ostatnich oczkach razem. Dalej dokładnie mamy to samo, czyli ta sekwencja się powtarza. Pięć oczek łańcuszka i teraz jeden podwójny słupek, środek łuku z poprzedniego rzędu Dalej mamy znowu pięć oczek łańcuszka i jeden podwójny słupek i pięć oczek łańcuszka i cztery podwójne słupki przerobione razem. Tutaj mamy zakończenie rzędu trzeciego oczkiem ścisłym zamykającym. Ostatni rząd czwarty. Zaczynamy od pięciu półsłupków z narzutem wykonanych na poprzednim łuku. cztery i pięć. W oryginalnym wzorze jest nieco inaczej, ale aby było ładniej, no to ja tak właśnie tutaj zaczęłam wykonywać. Dalej mamy pięć oczek łańcuszka i trzy podwójne słupki przerobione razem. Raz, dwa i trzeci. I dalej mamy trzy oczka łańcuszka i jeszcze raz trzy oczka łańcuszka na pikotkę. Teraz wykonujemy pikotkę i kolejne trzy oczka łańcuszka i trzy podwójne słupki przerobione razem. Drugi i trzeci. I przerabiamy razem. I dalej jest dokładnie to samo, co z, z prawej strony, czyli pięć oczek łańcuszka Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak samo od razu pięć półsłupków z narzutem po kolei wykonujemy pod oczkami łańcuszka poprzedniego rzędu. Można wykonać też zwykłe półsłupki według gustu już tutaj. I kończymy tą sekwencję oczkiem ścisłym. I tak wygląda nasza gwiazdka. Zdecydowanie z pikotkami gwiazdka wygląda znacznie ładniej. W oryginalnym wzorze nie ma pikotek. Jest to pierwsza gwiazdka tutaj z tej strony. Wszystko będzie na blogu udostępnione, cały opis. Gwiazdka była wykonywana kordonkiem nowosolskim sześć, poliestrowym, szydełko numer dwa. Jest to bardzo ładna gwiazdka, duża. Naprawdę serdecznie polecam ten, ten wzór, jest bardzo prosty. Pochodzi on z czasopisma Robótki Ręczne Ekstra numer sześć dwa tysiące siedemnaście i jest tutaj aż sześć gwiazdek, które wszystkie będą na mojej stronie udostępnione. Także serdecznie polecam. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału oraz do kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco.